Także no, dzisiaj też, żeby ufać sto procent do Chrystusa, bo On jest tym Bogiem dla nas, Ojcem, Nauczycielem, Zbawicielem i przychodzi przez to, że czy znajdzie wiarę na ziemi. Łukasza osiemnaście osiem i Mateusz siedemnaście pięć, jego słuchajcie. No ale oni sami się pasą swoimi naukami, wszystkie adwentyści, świadkowie Jehowy, baptyści, wolni chrześcijanie, pod przykrywką, że, że w Boga wierzą. Ale tak jak faryzeusze.
Ale to się, ale to się wzięło z tego, te, czy, czy to Świadki Jehowy, czy, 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 czy bo, bo bracie, religia, te, jest bardzo dużo na świecie. Bardzo dużo.
No, tysiące religii jest, no, tysiące, ale wiesz, jeden baranek się urodził w Betlejem, Jezus Emanuel, tak, i teraz Abraham był jeden, Mojżesz był jeden, ty też jako Marcin jesteś jeden na, na osiem miliardów ludzi, nie ma takich więcej z takim życiorysem.
No ja wiem, ja wiem. No właśnie. Ale, ale zauważyłem po prostu, e, bracie, no, mam to na języku, to nie mogę powiedzieć za bardzo, o co chodzi, ale po prostu zauważyłem, e, e, po, e, po, e, poznaje się po sercu, po, po człowieku.
No. Co w sercu, to na języku, tak.
No. Tak, bo jak już, już e, tak, e, chociaż jeszcze dalej, już on, e, jak ci mówię, te, e, kiedyś, e, kiedyś nie, wielu miałem świadków, świadków miałem kontakt z nimi i, i, i z nimi pracuję i, i
Ze świadkami Jehowy pracujesz?
ta, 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 ta.
A to fajnie masz. Dużo ich tam jest?
Dwóch.
No to nawrócimy ich. Efezjan pięć czternaście, bo są martwi dla Chrystusa.
No i kiedyś taki bracie, tego, tego miałem w sobie, e, on e, gdzieś tam jakiś katolik jemu zwrócił uwagę, no bo tam poszło, tam poszło, a ten, a, a ten świadek Jehowy do niego pyskiem i prawie chciał uderzyć tak w sensie przemocy, nie? Zauważyłem. A ja mu niego, posłuchaj, jaki ty jesteś na niego yy, wzorem. Ja tylko pokazuję swoje, yy, swoje życie. Ja powiedziałem, yy, uważam się obecnie osobą jesteś, yy, uważam się jesteś osobą taką, taką, a pokazujesz złe, złe czyny. Ja mówię, to ja ty, jak ty masz być e, wzorem na ludzi? Jak ty, jak ty, jak ty reagujesz ra, tą agresją ludzi. Mówię, ty, ty tak, tak ci każe, każe ci tak Bóg? No tak.
Jehowa tak kar-, no Jehowa tak uczy, bo oni owoce ducha, ale jak uderzysz w stół, to nożyce od razu się odzywają. Oni nie mają wypróbowanej wiary, także Oni jak zobaczą, że zostali oszukani, to Armagedon.
No, no, a, ale to, ale to bracie, ale to się, a to się, ale to się, to się wzięło z tego, e, z tego, e, ta, ta religia wzięła się z tego, z Stana, nie?
Ze Stanów, no. Russell założył, badaczy Biblii, Russell, szósty anioł reformator, bo tam adwentyści, Barbour i oni wtedy jako powołani się wyłaniali.
No, no, no. Tak, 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 tak.
Luther był piątym aniołem, później Russell i siódmy anioł Henryk Szymczak nam błogosławił. Objawienie dwadzieścia jeden dziewięć, siódmy anioł. Objawienie dziesięć siedem, objawienie jedenaście piętnaście, objawienie szesnaście piętnaście jest napisane o siódmym aniele reformatorze, co Chrystus Jezus miał dziesięć, siedem gwiazd w ręku, objawienie jeden szesnaście. I teraz ja z tych dwunastu aniołów, objawienie dwanaście, dwadzieścia jeden dwanaście, mam błogosławić aniołów, Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden. Anioł to jest posłany służebnik z prawdy, miłości, sprawiedliwości o królestwie, które przyszło, Mateusz dwanaście dwadzieścia osiem. I jest w nas, gdzie apostolskie siedemnasty rozdział od jedenastu do trzydziestu czterech. My się poruszamy w Bogu, a w sali królestwa nie mieszka Bóg. W, w kościołach u księży też nie mieszka, bo Bóg nie mieszka w ręku, w, w kościołach, w tych budowlach, świątyniach ręką zbudowanych, tylko w nas. Nasze ciało ma być świątynią.
Nie, świątynia to ma być w naszym sercu.
Tak, serce, całe ciało mamy dbać o całe ciało.
Bo kiedyś, jak kiedyś, jak kiedyś, jak kiedyś pan, jak kiedyś Pan Jezus chodził, to nie było tam jakiś, jakiś, tam jakiś budynku, jakiś zboru założony.
Na trawie naucza, bo nie chcieli go przyjąć, nie?
Tak.
Kamienie na boku, wiadomo o co chodzi.
Tak, o właśnie, on, on wtedy, on wtedy nauczył.
Teraz ty też możesz iść na stojaczki, tam porozmawiać ze świadkami, czy w cztery oczy, nie? Bo gdzie dwóch albo trzech zebranych. Mateusz osiemnaście dwadzieścia. I tak pięć osób na dzień możesz zagaić rozmowę świadka, czy tam jakiegoś, no co będzie słuchał, nie?
Hmm?
Bo wiadomo, jak wyczujesz po oczach, nawet zobaczysz, że ten człowiek jest jaki jest, czy przyjazny, czy nieprzyjazny. No tak jak Chrystus mówi, dziesiąty, ja, Łukasza dziesiąty rozdział od jeden do jedenastu, do jakiego domu wejdziecie, mówcie temu, spokój temu domowi. No i, i tak dalej.
Hmm?
I wtedy jak widzisz, że jak ktoś zaga-, zagajasz rozmowę i, i współpracuje, dialog prowadzi, to można roz-, zacząć o Bogu roz-, mówić, nie? O Chrystusie prawdziwym, żywym i wtedy wyczujesz, nie? I oni zaraz będą nie chcieli, albo odejść Pan, albo tam, wiesz, no te dem-, demony czują te złe duchy czują, że ty jesteś Synem Bożym, no.
No to tak. Mhm. I właśnie, ale gdzieś taką sytuację miałem, bracie, e, e, w tym, e, tym zborze, to kiedyś należałem i to kiedyś tam e, wróciłem, bo oni tak wspierają jak katolicy, nie? Po prostu pieniądze, nie?
No, tak jak w koszyczku, nie?
No, adwentyści, koszyk tam, wiadomo.
No, no.
Dziesięcina.
A ja dałem, a ja dałem gdzieś tam, tam dałem sumę taką małą, nie? Bo, bo jeszcze, jeszcze, jeszcze nie byłem letni, nie? Chodziłem, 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 no, gdzie się dało trafić, nie? Ale oczy do ciebie trafię, nie? Takie, to się mówi, chodziłem wszędzie, nie? Na skarbki, do, do kapu, na kapustę, nie? Się mówi, nie? Ja tam wrzuciłem tylko dziesięć złotych, nie?
No to dużo.
Do tego. No, no, do tej, do, ja się mówi, do tej ofiary, nie? No. A ten, a ten, a ten pastor cały podeszedł do mnie, czego tak mało rzuciłem, nie? Nie? A ja mówię, no ale... A to, a ja mu powiedziałem, a co ja mam, a co ja mam pastora otrzymywać? <laughs> Ja mówię, ja mówię, e, e, pastor jest zdrowy, pastor pójdzie do pracy. No, tak jak powiedziałem, nie? No. I, i on się, on się, on się po prostu stwierdził, za mało rzuciłem, to też dziesięć złotych, nie? Tak powiedział. No i, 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 i zaczęło się coś nie podobać. Po prostu to ja tak chodziłem kooperacji, bo, bo to, bo to mama mnie tak, bo moja mama należy tam, nie? Po prostu.
Dla adwentystów, tak?
Tak, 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 tak. No i mama, tak mama mnie po prostu tak mnie zaczęła mnie tam, no od dzieciństwa tak mnie prowadzi, bo tam chodziłem na nauki yy, szkolne, nie? Od dzieciństwa, nie? No.
To Ellen White nie lubisz.
No i co?
Ellen White nie lubisz.
Nie.
No ty masz słuchać mamy, a nie jakiś tam Ellen White z Ameryki, co nie żyje sto lat.
No właśnie.
Ale mama jak mówi dobrze, jak źle, to nie, ale wiesz o co chodzi. Teraz jest dorosły, no to tak jak Chrystus tam wzrok przywrócił temu, co miał czterdzieści lat, nie? To rodzice mówią, niech sam powie, jest dorosły. To mama teraz chyba już się nie będzie ustawiać, że adwentyści, nie? Przecież pochwycenia na obłoki nie będzie, to jest kłamstwo. Jest zachwycenie prawdą tu na ziemi.
No właśnie.
Kto się zachwyci prawdą, Anna Szafira jednak skłamali, nie weszli. Bo nic nieczystego, ci co nie będą mieć prawdy w sercu i w umyśle, Hebrajczyków ósmy rozdział, od osiem do dwunastu i drugi Koryntian czwarty rozdział, bo diabeł zaślepia umysły, zaślepił przez tych właśnie faryzeuszy, świadków, adwentystów, baptystów, świadków Jehowy. To oni popsuli Mateusz dwudziesty czwarty rozdział, że jest wielki ucisk zakłamania i ze względu na wybranych Chrystus będzie krócił, skrócił te dni. Ale im te kłamstwa stracą moc, będą spalone i oni będą się chcieli życie odebrać. Objawienie dziewiąty rozdział od sześć do dwadzieścia jeden. I Łukasza, Mateusza dwadzieścia siedem od trzy do pięć.
Mhm.
Judasz właśnie zrobił sobie wyrok sam na siebie, bo wyroki będą, po sądach są wyroki, a objawienie dwudziesty rozdział i czwarty werset wyroki, już był osądzony ten świat. Dopełniła się miara tych, tego, tego wszystkiego, bo Jana dwanaście, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa Chrystus nie przyszedł tylko zbawić, ale też zaczął sądzić.
No, no.
Mówi, teraz odbywa się sąd nad tym światem.
I apostołowie też mogli sądzić, pierwszy Koryntian szósty rozdział dwa i trzy, i aniołowie też, dlatego jest dwudziestu czterech starszych, bo dwa przyjścia, czyli dwanaście aniołów i dwanaście y, apostołów baranka, wychodzi dwudziestu czterech, tyle ma doba. Czyli koło się zamyka i nic nieczystego nie wejdzie, żadne kłamstwo nie może wejść do królestwa, które przyszło na ziemię, w sercach, w umysłach ludzi. My jesteśmy świątynią. Przykazania obowiązują, ale ludzkie tradycje trzeba odrzucić. Trzeba ganić tych plemię żmijowe powielane nagrobki. Łukasza szesnaście piętnaście. Chrystus zna ich właśnie serce, ich myśli, że są obłudnikami. Także historia się powtórzyła. To co na Żydach, to teraz na całym świecie chrześcijańskim. Chrześcijanie mają Pismo Święte, ale od Jana Chrzciciela się chrzczą, żeby mieć w mafii swoich uczniów. A Chrystus nasz chrzci duchem prawdy, nie wodą. Duchem żywym. Jana sześć sześćdziesiąt trzy, prawdy i życia. No i Chrystus w jego czasie, jego ojce, jego owce pójdą za nim. Jana dziesiąty rozdział, poznają głos. Pierwszy Jana czwarty rozdział, badajcie ducha, duchy do sześć. Kto z Boga jest, słucha nas, to nie z Boga nie słucha nas. Potem poznajemy ducha prawdy, ducha fałszu. Czyli my jesteśmy uczniami jednego nauczyciela, Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwanaście. Chrystus jest Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, Zbawicielem. Nie jest pośrednikiem. Galacjan trzy dwadzieścia, a on jest pośredniki to jak wąż, wiesz, to niszczą tego, obdierają tytuły Chrystusowi.
No.
On jest Bogiem Ojcem. Jakuba jeden osiemnaście rodzi nas z prawdy, że jak my słuchamy Jego i ufamy, tak jak ty miałeś ten, no, tego guza w głowie i zaufałeś Chrystusowi, bo jest najlepszym lekarzem.
No.
Łukasza ósmy rozdział czterdzieści trzy do czterdzieści osiem. To kobieta też dwanaście lat chodziła do lekarzy, dotknęła się szaty i on powiedział do niej córko, bo jest ojcem. Chrystus jest Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, a jego ojciec przeklął Adama i Ewę, dał zbawienie w Synu jego, słuchajcie, Mateusz siedemnaście pięć. Także na to jest tylko Chrystus, bracie, Kolosan jeden dwa, a ja twoim bratem jestem w Chrystusie, tak? Bo w Jehowie są fałszywi. No i Urszulka Olszewska, tam może też oglądałeś na Facebooku u niej. Ona, działamy razem, głosimy Chrystusa, właśnie Emanuela, Bóg z nami, Rzymian ósmy rozdział.
No.
Bo my znamy Boga, my znamy Boga.
Jana.
Tymoteusz, te, Tesaloniczan drugi rozdział jeden osiem, bo od poznania Boga zależy nasze życie wieczne, wiesz?
Ale, ale, ale bardzo pan ma bardzo, bardzo takie ciekawe te, ten Facebooka. Ja, ja codziennie słucham. Otwieram sobie.
No co chwilę nas tam ograniczają, blokują jakoś, wiesz, no, że rozpowszechniamy te, no prawdziwe, bo dużo osób głosi prawdę tam, wiesz, obnaża ten cały świat.
Hmm?
Ale my głosimy, no,
Ale, ale kiedyś, ale kiedyś, kiedyś pan mówił, na Facebooku pan kiedyś był świadkiem Jehowy, tak?
byłem sześć lat świadkiem Jehowy, bo Chrystus mi postawił świadków na mojej drodze i oni jako